Czy na potrzeby wywiadu powinienem oficjalnie mówić panie Kamilu?
Nie, dlaczego?
No nie wiem, może byś, wiesz, wizerunek.
No coś ty oszalałeś?
<laughs> Generał Hux w Gwiezdnych Wojnach, Książę w Kopciuszku, Czarna Pantera w filmach MCU, Steve Trevor w Wonder Woman czy Tom w Soniku. Do tego Gascon w wiedźmińskich opowieściach, no i oczywiście V w Cyberpunku. Kamil Kula, czyli aktor filmowy i serialowy, aktor teatralny i aktor dubbingowy, człowiek wielu głosów, no i człowiek wielu talentów. Spotkaliśmy się ostatnio w Krakowie, by... No tak po prawdzie to w celach kompletnie niezawodowych, ale przy tej okazji postanowiliśmy porozmawiać trochę przed kamerą o jego doświadczeniach w pracy aktora głosowego. Zapytałem o początki, trudności, idoli głosowych, no i właśnie o to, ile głosów musi potrafić zagrać aktor głosowy, by być dobrym w swojej pracy. Zapraszam. My spotkaliśmy się wcześniej przy okazji głównie Cyberpunka, czyli temat growy, gdzie mieliśmy już okazję trochę porozmawiać na temat pracy aktora głosowego, no ale jeśli ktoś nie siedzi w tematyce growej, ale mógł cię słyszeć w różnych rzeczach, to powiedz mi, gdzie cię ktoś mógł usłyszeć?
No w sumie to w wielu różnych rzeczach. Teraz najświeższe to Sonic. W Marvelu Czarna Pantera. Jezus, ja tak nie pamiętam. W Gwiezdnych Wojnach.
Byłeś generałem Huxem oczywiście.
Generałem Huxem. Nie pamiętam.
<laughs> Dobrze, a oczywiście poza głosowym aktorstwem zajmujesz się też aktorstwem standardowym zupełnie.
Mhm.
Dzisiaj na przykład, chociaż nie wiem dokładnie, kiedy ten materiał poleci, ale dzisiaj cię widzę w Teatrze Słowackiego, ale poza tym oczywiście filmy, seriale.
Ale dzisiaj jest dzisiaj. Mhm.
Coś ciekawego nadchodzi? O czym możesz powiedzieć?
Nie, to o niczym jakby, już to się nie mówi, żeby nie zapeszać. No ja jestem taki...
Dobra, to nie zapeszajmy w takim razie. To podejdźmy na razie troszkę krótko, zajawkowo, historycznie. Jak ty zacząłeś z aktorstwem głosowym? Może co było twoją pierwszą rolą, jeśli pamiętasz?
Pamiętam, była taka bajka Wujak Wypas. Tylko ja chyba nie od niej, znaczy nie pamiętam tak dokładnie.
Okej.
Zaczęło się od tego, że jakoś na pierwszym roku miałem zajęcia z Łukaszem Lewandowskim, który bardzo dużo też w dubbingu pracuje. I zaprosił mnie i tam jeszcze chyba kilka innych osób do studia. My się tam orientowali, bo on na pierwszym roku, nie wiem jak jest teraz, ale my wtedy nie mogliśmy jakby pracować w tak zwanym zawodzie. No nie wiem, jeżeli ktoś by chciał tam jako na barze, czy jako kelner, no nie wiem, no to, ale chodziło o to, że w zawodzie nie można pracować. No oczywiście zdarzały się pewnie jakieś tam wyjątki, ale my zapytaliśmy go, czy my możemy to tam pojechać i coś zrobić. On mówi, dajcie spokój. I to chyba były I jakieś takie małe role właśnie w kreskach, w animacjach i gwary.
Mhm.
Gwary to są, jakby to jest takie tło, czyli niczego konkretnego nie słychać, ale no nie wiem, główni bohaterowie są na przykład na stołówce, a w tle widać tam ludzi, którzy niosą tacę na przykład.
Okej.
No nie? No i trzeba coś tam jakieś, o, podaj mi pomidora, a czy masz tam ketchup jakiś. I to generalnie się rozmywa, no ale jest jakby takie tło filmu, no to to są gwary.
Okej.
Więc jakby ja taką przeszedłem tradycyjną, można powiedzieć, nie wiem, jakąś taką ścieżkę.
Okej. Jakieś słuchowiska masz na swoim koncie?
W jakim sensie słuchowiska?
Bo wiesz, są powiedzmy czyste audiobooki, które mamy i które wiem, że robisz, ale były takie, nazwijmy to, megaprodukcje na przykład z Wiedźminem robione, czy w ogóle z Sapkowskim, z trylogią husycką, gdzie tam masz całe, nie jedna osoba czyta, tylko wiesz, masz aktorów do ról, masz całą oprawę dźwiękową do tego, w ogóle efekty dźwiękowe, także to są takie w sumie...
No to robiłem coś takiego. Wiesz, ja nie w tym sensie nie pamiętam, że mam to gdzieś i jakby nie przywiązuję do tego wagi, tylko jakby w dubbingu robi się dużo rzeczy różnych i ciężko by zapamiętać, że się robiło to i to i to i to i to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z takich najświeższych to ja pamiętam też dla audioteki taki właśnie audioserial Galaktyka. To był właśnie taki audioserial, jakby słuchowisko, gdzie był narrator, gdzie był podział na role i do tego muzyka, no czyli jakby to takie słuchowisko.
Mhm. Takie słuchowisko, przynajmniej to, o czym mówię.
No plus oczywiście słuchowiska w Teatrze Polskiego Radia.
Mhm.
Ale to jest jakby już też z kolei coś innego, no bo takie słuchowisko Galaktyka nagrywa się normalnie w studiu, a Teatr Polskiego Radia, no to tam jakby jest i ruch, i wszystko, te efekty dźwiękowe też się tam nagrywa po prostu w ruchu, no nie?
Tak jest. Mhm. Okej. Okej. A czy uważasz, i to już bardziej jest opinia niż cokolwiek, czy jest moment, kiedy jest za późno na wejście w aktorstwo głosowe? Mówiłem ci, że będą trudne pytania.
Opinia moja?
To tak. Czy uważasz, że dla kogoś może być już za późno, że na przykład należy wejść w voice acting, kiedy masz te naście albo dwadzieścia kilka lat, a jak ci się zachce w późniejszym wieku, to nie ma sensu.
Nie. Nie. No. Zresztą jakby wiesz, no to nie ty do końca decydujesz, że wchodzisz sobie do dubbingu.
No oczywiście.
To jednak musi być zweryfikowane przez kogoś mądrzejszego od nas.
Bardzo dobrze. To przeprowadź nas troszkę przez ten taki proces, który przechodzisz przy aktorstwie głosowym, jeśli chodzi o od momentu, kiedy na przykład dostajesz propozycję castingową, jak potem dochodzimy do etapu, kiedy nagrywasz i tak dalej, i co się z tym potem dzieje, według twojej wiedzy.
No najpierw odbierasz telefon, dzwoni telefon, to odbiera.
<laughs> Najgorzej. I dzwoni fotowoltaika.
Odbierasz telefon, nie wiem, dostajesz zaproszenie na casting, więc jedziesz i nagrywasz ten casting, a potem czekasz na telefon, aż zadzwoni. Jak dzwoni, no to znaczy, że generalnie dostałeś, bo jak nie dostałeś, to nie dzwoni.
<laughs> Okej. To tutaj szybko, czy casting to jest właśnie najczęściej jedyna opcja? Czy są propozycje typu chcemy ciebie, nie przychodź na casting, po prostu chcemy ciebie?
No tak, są. Tak. Tak też jest.
Okej.
Casting to jest zwykle do jakichś takich, no nie chcę niczemu umniejszać, ale no te prace dubbingowe się dzielą, tak? Dzielą się na animacje, na seriale, gdzie często dostajesz po prostu propozycję już od razu, a czasem idziesz na casting, nie wiem, do Gwiezdnych Wojen, kiedy jest szukany, na przykład był szukany głos do Czarnej Pantery, no to też były castingi, bo nagrywasz do takich produkcji, nagrywasz casting, później twój głos jest wysyłany gdzieś tam, zazwyczaj chyba do Londynu, i to już tam wybierają.
Mhm.
Nie wiem, szczerze mówiąc, jakim trybem wybierają.
Czyli to nie jest decyzja lokalnego reżysera, powiedzmy castingu, od dubbingu?
No trochę pewnie jest, znaczy, no taka ostateczna to na pewno nie. Znaczy nie wiem, no nie jestem, ale z tego, co słyszałem,
Ja rozumiem, że na pewno mamy różną skalę, nie? Czyli tak jak mówisz, chociażby Gwiezdne Wojny, Marvel versus lokalna bajka, która, nie wiem, przyszła z Czech na przykład.
tak. Tak.
To pewnie skala się różni.
No to wtedy robi obsadę reżyser. No to biorę tego, tego, zatrudniam tego, tego i tego, ale do tych filmów, tak, szczególnie jeśli chodzi tam o Marvel, DC, to te głosy są wysyłane za granicę i reżyser, z tego co mi wiadomo, może jakby coś zasugerować, co on by chciał, czy co mu się wydaje, ale swego czasu to słyszałem, ja nie wiem, czy to jest prawda, że te głosy nasze były wrzucane w ogóle w jakiś tam, nie wiem, komputer i była sprawdzana zgodność barwowa z oryginałem.
Mhm. Okej.
No bo to wiesz, no bardzo się nie może różnić też, no nie? To nie może być tak, że ktoś ma niski głos, a wysyłane próbki są na przykład wysokich głosów.
Oczywiście. Mhm, jasne. Rozmawialiśmy trochę o tym wczoraj, o kwestii akcentów. Grałeś Czarną Panterę, Chadwick Boseman, który grał w Marvelu tę postać, nadał jej bardzo charakterystyczny akcent.
No tak.
I w Polsce przy dubbingu oczywiście takiego akcentu imitującego nie uświadczymy. Jakie jest podejście do powiedzmy regionalizowania brzmienia postaci przy dubbingu?
Raczej tego się nie robi. Ja tak z jedną taką sytuacją się spotkałem, dubbingując w Wonder Woman, dubbingowałem jakby Chrisa Pine'a. I tam w pierwszej części była taka scena, że on przyjeżdżał do jakiegoś takiego obozu niemieckiego i Już nie pamiętam, jak oni to zrobili, że on, żeby dać jakby wyraz temu, że przeszedł na niemiecki, że mówił po niemiecku, to właśnie tego, wydaje mi się, że było tak, że on mówił po angielsku, ale z niemieckim akcentem.
Mhm.
Chyba. No chyba, że mówił po niemiecku po prostu. No i my doszliśmy do wniosku, że spróbujemy zrobić tak, żebym ja właśnie mówił z lekkim niemieckim akcentem. I tak zrobiliśmy. Ponoć to wyszło okej.
Ponoć nie oglądasz swojego dorobku zawodowego?
Nie, raczej nie.
Okej, dobrze. Czy istnieje coś takiego, przynajmniej w twoim odbiorze, jak łatwiejszy voice acting, czyli gry versus filmy versus animacje? Coś jest łatwiejsze od drugiego? A jeśli tak, to w jakim aspekcie?
Wiesz, mógłbyś pomyśleć, że film jest w jakimś sensie łatwiejszy, bo wszystko widzisz. Bo widzisz obrazy, widzisz emocje aktora, sytuację, w której się znajduje, czy jest bliżej, czy dalej. A w grach grasz na ucho. Albo grasz po oryginale.
Mhm.
Masz czasem opowiedzianą jakąś sytuację, jak wygląda, no a resztę musisz sobie wyobrazić.
Okej.
No w Cyberpunku było tak, że dostawaliśmy jakby opis sytuacji, co się dzieje, wiedzieliśmy powiedzmy, w którym miejscu fabularnie jesteśmy, czyli w jakim stanie, czy jesteś zmęczony, czy jesteś niezmęczony i w jakim jesteś miejscu. Ale no to dlatego, że to jakby pisali Polacy, jakby oni są tutaj i mieliśmy taki dostęp, a wiesz, tak naprawdę to byś musiał pogadać chyba z reżyserem dubbingu.
Mhm.
Bo ja wiem, że chłopaki dostają też jakieś opisy. Tam w tekście, który mamy, są jakieś wskazówki też, co to jest za miejsce.
Mhm.
No oczywiście emocje są, jakby to też jest napisane jakby takimi skrótami, krzyk czasem, no ale no to jakby w tym sensie film jest łatwiejszy, bo go widzisz po prostu.
Okej. Bo zastanawiałem...
Ale z filmami też różnie bywa, bo w takich dużych produkcjach typu Marvel, zdaje się, na pewno Gwiezdne Wojny, reżyser jedzie na jeden pokaz, nie wiem jak teraz, jakby w pandemii, ale wcześniej było także do Londynu albo do Los Angeles, przyjeżdżają z całego świata reżyserzy, oglądają ten film, muszą jak najwięcej zapamiętać, a muszą jak najwięcej zapamiętać, ponieważ kopie, które później są w studiach, Tak jak na przykład Gwiezdne Wojny, to gra się pod wyciętą twarz. Masz cały czarny ekran i widzisz tylko wyciętą twarz swojej postaci.
Swojej postaci.
Więc jakby reżyser musi pamiętać, co to jest za sytuacja i...
No jest to trochę abstrakcyjne brzmi, bo zastanawiałem się, pytanie moje się też wzięło od tego, że na przykład film w pewnym sensie może być też pewnie ograniczający, bo musisz zagrać pod kogoś, czyli musisz oddać osobę, która już coś zagrała.
No. Mhm.
W grze na przykład, czy w animacji, w teorii możesz nadać własnego charakteru postaci, powiedzmy.
No tak, ale też musisz się mieścić w pewnych ramach czasowych pliku.
Więc... Mhm.
No nie? Czy jakby te pliki też się dzielą, czy one są takie o dialogi gdzieś tam na ulicy, że nie wiem, w Wiedźminie na przykład, prawda? Jedziesz sobie gdzieś tam Geraltem i słyszysz jakieś tam dialogi, no czy w innych grach oczywiście też. A inną rzeczą są na przykład cinematiki, czyli albo filmy już gotowe, bo w grach przecież są przerwniki filmowe, albo na przykład dialogi, że jakby masz bardzo duże zbliżenia na twarz, no i musisz się mieścić w tak zwanych kłapach, czyli ruchach, tak.
Mhm. W ruchu.
No to te pliki są tam odpowiednio pooznaczane, że masz tam, nie wiem, synchronu ileś tam procent, czy 0% na przykład i musisz idealnie się zgrać.
Okej. Muszę zadać pytanie, z którego bierze się tytuł tego materiału, czyli tak trochę przewrotnie, ile głosów musi potrafić umieć zagrać aktor głosowy, żeby chcieli z nim ludzie współpracować?
Jak popatrzysz na Jarosława Boberka, to nieskończona liczba w ogóle.
Czyli na pytanie, ile głosów? Wszystkie.
Wszystkie. Jarosław Boberek, wszystkie. Nie wiem, nie umiem ci odpowiedzieć, no.
To może od trochę innej strony. Czy
No musisz mieć płynność taką, prawda?
no wiadomo, że na pewno nie będziesz miał większe opcje, jeśli pewnie masz do zaoferowania większą różnorodność.
Tak.
Ale czy uważasz, że na przykład ze względu na głos, czy na to, z czym jesteś kojarzony, na przykład dostajesz konkretne role? Czy jest to raczej zaskocz mnie w każdym, bo mówimy cały czas o zaproszeniach na castingi, więc też ktoś myśli, że okej, ty możesz być potencjalnie dobrym kandydatem. Czyli ktoś może mieć wyobrażenie co do tego, jak zagrasz. Więc czy w pewnych ramach jest aktor głosowy zamykany, czy raczej daje się otwarte pole do pokaż, co potrafisz?
No wiesz, w każdych ramach aktor chce pokazać, że jest wszechstronny. I to zawsze tak jest, podejrzewam, i w dubbingu, i I na scenie chcę przełamywać, chcę wychodzić z szuflady i grać różne role. Bo na tym to polega, żeby nie być w jednej ramie sztywno i trzymać się tego. Ale to też zależy od wyobraźni tych osób, które jakby dają pracę. No, to też na każdym polu.
Mhm.
Czy głosowym, czy innym. A to, czy dajesz radę zmieniać głos, no to też jakby wychodzi w pracy, jakby w takim doświadczeniu, no w zasadzie to jest dosyć takie małe środowisko i im dłużej jesteś, tym więcej ludzi znasz.
Mhm.
W związku z tym też jakby ci ludzie, reżyserzy znają twoje możliwości głosowe, ale wciąż się możesz zaskakiwać.
Czyli mamy do tego też drugą odpowiedź, na ile głosów. Nie tylko wszystkie, ale też ile trzeba.
No, ile trzeba.
Jeśli aktor chce się wykazać, to w sumie to jest ta perspektywa.
Tak. Chociaż jakoś u mnie tak wyszło, że jakichś takich szlachetnych często dostaję w ogóle do grania.
To co jest, uważasz, najtrudniejszego w twojej pracy? Dla ciebie, prywatnie, bo nie chodzi mi o jakiś ogólny konsensus. Co jest dla ciebie najtrudniejsze w pracy?
Znaczy pytasz o dubbing?
Tak. Przy pracy aktora głosowego, co jest dla ciebie najtrudniejsze? Strona, wiesz, na przykład koncepcyjna, jaki głos, może same konkretny rodzaj nagrań, które trzeba. Rozmawialiśmy dzisiaj o tych takich trudnych wojskowych na przykład.
No tak, no to są takie trudne, tak. Że rzeczywiście jak grasz jakąś taką grę wojskową, Call of Duty, Battlefield czy inne i miałem kiedyś tam 800 plików krzyczenia za beczką, pod stołem, z prawej flanki, z lewej flanki, z góry, uwaga, granat, dymny, taki, siaki, owaki. No to po prostu się zdzierasz, no nie? I gardło boli, no bo pewnych rzeczy nie da się uniknąć. No to jakby w tym sensie może to jest takie najtrudniejsze rzeczywiście, bo czasem trudno nad tym zapanować.
Okej.
No bo poza... No to nie wiem, co innego takiego byłoby.
Okej. Z twojej perspektywy, czy masz jakiegoś, nazwijmy to, idola, wzór do naśladowania przy dubbingu? Czy w ogóle dobrze jest mieć wzór w dubbingu?
No jak każdej pracy przychodzisz i spotykasz ludzi, którzy siedzą w tym ileś lat i są fantastycznymi, no nie wiem, Jarosław Boberek na przykład.
Mhm. Tak jest.
A tylko jego nazwisko wspominam, bo jakby jest wielu aktorów, ale tak pewnie szeroko znany jest no, nie bez powodu jest nazywany królem polskiego dubbingu, ale jest naprawdę wielu fantastycznych aktorów i aktorek, od których się uczyłem.
To jest trochę tak, że jakby no na nagrania... W sensie no nie spotykamy się na nagraniach, no bo nagrywa się pojedynczo, prawda?
Tak jest.
Ale bywają sytuacje, że ci fantastyczni aktorzy są reżyserami, bo tak to działa i też dają jakby czasem super wskazówki, a poza wszystkim no to praktyka czyni mistrza i to doświadczenie sprawia, że uczysz się po prostu trochę na sobie. Ktoś ci da wskazówkę, ktoś ci da uwagę, ktoś ci powie, co zrobić inaczej. Ale to pewnie o taką sprawność techniczną chodzi w nagrywaniu, prawda? Bo jako aktor, no to no też się uczysz, nie?
Mhm.
Ale to już tam rynek weryfikuje brutalnie.
No tak. To wiadomo, że wiele, wiele osób uważa, że to jest fajna praca. Z jednej strony nie, może nie powiem, że ktoś może uważać, że to jest łatwe, bo myślę, że to już za dużo by było powiedziane. Ale jeśli...
No dla jednego jest łatwe, dla drugiego nie. I no to tak już jak to w życiu, nie?
Więc jakby ktoś bardzo chciał się dostać do dubbingu, to potem jak już mu powiesz, nie rób mi konkurencji, nie próbuj nawet, to jak przygotować się do tego, że chciałbyś pracować w tym kierunku?
Nie wiem. No wiesz, no ja zostałem zaproszony do studia i gdzieś tam...
Ale będąc już wtedy w szkole aktorskiej, prawda?
Mhm.
Ale czy to jest coś, co warto robić, typu nagrywać własnym sumptem jakieś e-booki, próbować dubbingować rzeczy w własnym zakresie, pracować nad głosem, zakładam. Coś, co możesz pewnie robić, żeby kiedyś spróbować tę jedną szansę wykorzystać, którą ci ktoś da. Przypadkiem.
No wiesz, no są pewnie ludzie, którzy zanoszą jakieś, nagrają swoje demo i zaniosą do studia i zostawią i tak pewnie też są niektórzy zatrudniani, ale wiesz, w zasadzie no nie umiem ci odpowiedzieć na to pytanie, bo ja jakby nie pracuję w studiach dubbingowych i nie zatrudniam ludzi, więc ja nie wiem, jak polegają, jakby na czym polegają te zgłoszenia, czy są jakieś w ogóle.
Mhm.
Czasem wiem, że się szuka na przykład dzieci do dubbingu, prawda?
Mhm.
No bo potrzebny jest chłopiec albo dziewczynka w wieku jakimś tam i zwykle to jest po prostu przed mutacją, bo głosy męskie już czy kobiece, no to są po prostu w większości aktorzy po szkołach teatralnych. No bo w głosie to wielkiego nie ma tam znaczenia wiek. Oczywiście gdzieniegdzie usłyszysz, no nie, ale Nie ma powodu, żeby, nie wiem, 17-latka grał 17-latek. Może go z powodzeniem zagrać 30-latek, jeżeli ma młodo brzmiący głos, bo no wieku nie oszukasz czasami wyglądu, ktoś się może świetnie trzymać, nie?
No, oczywiście.
Ale no 40-latek studenta raczej nie zagra, a w dubbingu dlaczego by nie?
Czyli co, jakieś www.szukamyaktorówgłosowych.pl/praca.
Nie, może no.
Wolę nie sprawdzać, co jest na tej domenie, szczególnie jakby ktoś coś podstawił potem. Ale no dobrze, dobrze. Czyli nie róbcie konkurencji, dajcie człowiekowi pracować w spokoju.
Tak, oczywiście.
Chciałbyś kiedyś reżyserować dubbing?
Nie wiem.
Czyli nie myślałeś o tym raczej?
Na razie nie, w ogóle nie. Nie podoba mi się tutaj to, co robię. W sensie ta praca mi się podoba jako aktora i nie myślałem o tym, żeby reżyserować. No, kropka.
Dobrze, dobrze. To jakieś słowo pożegnania dla widzów.
Trzymajcie się i wspierajcie dubbing. Grajcie po polsku. Oglądajcie po polsku. A najlepiej oglądajcie i grajcie tak, jak chcecie. Trzymajcie się.